Witam Was serdecznie. Dzisiaj, jak widać, piękna zima, ale od jutra niestety już cieplej, a pojutrze jeszcze cieplej, jeszcze cieplej i do świąt to wszystko zniknie. Jak co roku będzie deszczowo. Mam pojazd, który może ktoś będzie chciał pod choinkę, taki prezent. Pojazd, który ma napęd na 4 koła, więc w tych warunkach jakoś tam sobie w miarę radzi. Zobaczcie. Jest to Honda Crv trzeciej generacji. Samochód krajowy, bardzo ładny, bo to auto ma już ileś tam lat. To jest 2009 rok produkcji, więc 13 lat już mija. Ale stan bardzo dobry, fajny, ładny i cieszący oko i nie widać po nim tego wieku. Dwulitrowa benzyna, 150 koni, napęd na 4 koła, wersja Sun and Light, czyli środkowe wyposażenie, czyli ksenonowe reflektory, szklany dach, podgrzewane fotele. To takie najważniejsze rzeczy. Samochód ma tylko 150 tysięcy kilometrów. Porobione różne rzeczy w zawieszeniu, między innymi amortyzatory z przodu, jakieś tam gumy stabilizatora, to powymieniane, widać na świeżo. Przekładnia kierownicza też jest, widać, że tam świeża, więc jakaś albo po regeneracji, albo założona nowa. Tak, opony 17. Są to opony letnie. One są w bardzo dobrym stanie, bo te Uniroyale, bo te opony są z roku, zobaczcie, 21, 10 tydzień 21. Jeśli chodzi o tarcze hamulcowe, to tarcza jest niezła, to znaczy ma mały, mały rant i klocek jeszcze jest. Z tyłu te same gumy, te same świeżutkie, ładne. I tarcza tutaj podobna sytuacja, że jest jakiś tam rant, klocek jeszcze też jest. Idziemy do środka. W środku jasne wnętrze, to rzadko spotykane. Materiałowe, teraz jest czyste, ładne, uprane, świeżo. Tu mamy tak, guzik VSA, czyli ESP z ASR-em, elektrycznie regulowane i składane lusterka, skórzana kierownica, sterowanie radiem, tempomat, no i szklany dach z roletkami. Jest dołożona też stacja Alpina z nawigacją, jak widać, z tym, że wiadomo, że ta nawigacja to nie ma się za bardzo czym emocjonować, bo te mapy są stuletnie, więc do niczego. Niemniej jednak no to urządzenie ja bardzo lubię, te Alpiny, bo one dużo lepiej grają niż fabryka, więc to zawsze cieszy. Klima dwustrefowa, podgrzewane lusterka, szóstka skrzynia, mieszyk podarty, jak to w każdym wymienię ten mieszyk, tylko zamówiłem, jeszcze nie przyszedł, więc będzie wymieniony ładny nowy. 151 500 przebiegu, kontrolę trakcji wyłączyłem.
I co jeszcze? Podgrzewane fotele, tak jak wspominałem. Tutaj te wszystkie podłokietniki, nic nie podarte, ładne. Ten materiał lepiej się zachowuje niż skóra, prawdę mówiąc, bo często już te podłokietniki niestety, czy na drzwiach, czy w fotelach są już podarte w dzisiejszych CRV-ach trójkach. Z tyłu kanapa, regulowane trzy osobne oparcia i przesuw osobno dwójka i osobno jedynka, więc bagażnik można jeszcze powiększyć, a miejsca tu jest mnóstwo. Po prostu to jest samochód, który ma bardzo dużo miejsca i płaską podłogę, co bardzo istotne. Z tutaj roletki, ciekawe, czy się zacina, czy się nie zacina. No, zacina się przednia. Trzeba jej pomóc. No, generalnie trzeba by oczyścić te prowadnice, tam się zawsze zbiera para wodna, kurz i później są takie efekty, że się gdzieś tam blokuje. No, ale to taki standard. Idziemy, zajrzymy pod maskę. Dwulitrowy motor, praktycznie niezniszczalny. Jak ma olej i płyn chłodzący, to te silniki działają, nic się z nimi tu nie dzieje. Akumulator jakiś tam w miarę świeży. I co? No i to tyle, no. Nie ma co tu oglądać. No i te oparcia, tak jak wspominałem, są regulowane, więc to jest fajna rzecz. No i przesuw nawet do tego stopnia, więc jakieś tam, nie wiem, kilkanaście centymetrów można przesunąć i powiększyć jeszcze ten wielki bagażnik, bo bagażnik tu jest bardzo duży i pojemny. Mamy roletkę, mamy półeczkę, którą każdy wyciąga, można ją wyciągnąć, zostawić w garażu, ewentualnie też można ją zamontować tutaj, bo jest takie miejsce, zobaczcie to wycięcie i ona może leżeć na tym. Wtedy wiadomo, że ten bagażnik minimalnie będzie zabrany o te 2 cm, no ale to nie ma wielkiego chyba znaczenia. Tu jest jakaś wykładzinka, bagażnik czysty, koło dojazdowe, szyby tylne przyciemnione. Fajny wóz. No tu ma jakieś zadrapania na tej rączce i tu jakieś pachnidełko chyba ktoś zawiesił i coś się pewnie rozlało albo wytarło, bo wisiało. Więc to tyle, jeśli chodzi o uszkodzenia. Ten mieszek, tak jak mówiłem, je wymienię i będzie w porządku. Więc tak poza tym, no to jest generalnie ładny. No 13-letni wóz to nawet bym chyba powiedział, że bardzo ładny. A, jeszcze, bo tak zapomniałem o karoserii. Jeśli chodzi o jakieś uszkodzenia, niewielkie, tak naprawdę bardzo niewielkie i teraz warunki w ostatnich dniach nie sprzyjały. A jeszcze zrobię tutaj pędzelek. Tu jest takie otarcie. Więc to zamaluję lakierem dobranym i nie będzie już takie czarne.
I drugie miejsce, tu na drzwiach jest jakieś takie, no tu jest delikatne uszkodzenie lakieru, więc tutaj też zrobię pędzelek. O, i tu jest też jakaś drobna ryska. No ale mówię, patrząc przez pryzmat tyloletniego auta, to jest bardzo ładny. Tu jest też delikatna taka pręga, tak widzę na tej zydze jakby. Jest takie, no ktoś przyjechał pewnie jakimś zderzakiem. Ale to jest naprawdę bardzo mało, bardzo mało widoczne. Trzeba się bardzo przyjrzeć i wiedzieć o tym, że to tam jest. Nawet z tej perspektywy nic nie ma. Przynajmniej nie widać. Dobra, pokażę Wam grubość lakieru. No i mamy tak, stówka 90, więc można by pomyśleć, że fabryka, ale nie jest fabryka, bo zobaczcie, tu jest 240, więc to zawsze sugeruje, tu już 160 i się rozchodzi, 140, więc to sugeruje, że ten błotnik był wymieniony na nowy i co nawet widać na słupku, dlatego że słupek też jest pocieniowany. 160 plus lakiernik wchodził, więc ewidentnie błotnik jest wymieniony na nowy i te drzwi tutaj pocieniowane albo tam lekko tutaj były uszkodzone, bo jak mamy 240, no to już tutaj coś delikatne, jakieś zarysowanie w tym miejscu było. Tu już, tak jak pokazywałem, się rozchodzi, już jest cieniutko, więc... No i tu dalej fabryka 90, 90, 90, 90. Pokrywa bagażnika 90, 90, 90. I nie ma nawet korozji tutaj przy tej listewce, co często się zdarza w CRV-ach trójkach. I nie była malowana, bo to też się zdarzało, że na gwarancji były często malowane. 90, 90, 80, 90, 90, 90, 90, więc no dalej fabryka. Uchował się. I tu też 90. Zdaszek jeszcze 90. Więc mamy prawy przedni błotnik nowy, pocieniowane drzwi, czy tam cieniutko lakierowane w przedniej części. I jeszcze wiem o przednim zderzaku, że był lakierowany, to już właściciel mi powiedział o tym, nie mówił o błotniku. Ja go o tym to uświadomiłem, o tym błotniku. Miał ten samochód 5 lat po zmarłym tacie i jakoś tam nie miał informacji albo zapomniał, no nieważne. Tak czy siak szkoda, szkoda żadna. Samochód no jest krajowy, więc cała historia w Cepiku od 14 roku, wszystkie przeglądy, ale mam też faktury różne za, no jest też kwit za akumulator i właściwie z Cepiku wydruk z serwisów takich tu niezależnych, bo tam początkowo w Hondzie, ale później już wiadomo, że Poza ASO były robione przeglądy. Ale w Hondzie dość długo, bo do 17 roku, zobaczcie, 103 tysiące, 93 w 16, 81 w 15, w 14, 71, więc ta historia dość długa. No a dalej mamy rachunki, więc no bardzo fajny i ładny samochód, no, który też jeszcze długie lata posłuży zdecydowanie. Nic się nie dzieje z tymi autami, generalnie one są niepsujne, po prostu jakieś tam rzeczy eksploatacyjne, a nic tutaj się no nie zaskakuje w tych samochodach i nie generuje jakichś tam niepotrzebnych kosztów. Silnik, napęd, skrzynia, to wszystko tutaj działa. Zapraszam Was na używanahonda.pl, tam znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis. Mam też drugą CRV-kę 11 na 12 model po liftingu w wersji Executive z jasną skórką, czarny, więc to dwie w tej chwili takie sztuki terenówek. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja.tv na YouTube. Będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.